Cześć wszystkim, z tej strony Ewelina. Dzisiaj witam się z Wami z takiego parku rozrywki w Góreczniku. To jest niedaleko Antonina, to już jest Wielkopolska. Przyjechałam tutaj ze swoimi mężczyznami. Nie wiem, jak to będzie mnie słychać. Pewnie słabo, bo pewnie będzie mnie bardzo słabo słychać, bo wiatr dosyć mocno wieje. Jesteśmy w Góreczniku, jeszcze raz to powiem. <laughs> Idziemy sobie pozwiedzać. Piękne jeziorka, jakieś stawiki tutaj są. Ogólnie zaraz Wam pokażę. Tutaj jest taki hotel, restauracja. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Pierwszy raz w ogóle jestem tutaj w tym Góreczniku. Kiedyś mi kolega polecił, a dzisiaj po prostu zebraliśmy się, bo jest piękna pogoda i stwierdziliśmy, że nie będziemy marnować czasu, tylko jedziemy z samego rana po śniadaniu. No, jest bardzo fajnie. <clears throat> Jakieś takie mamy tutaj takie altanki, można powiedzieć, na wodzie. Można sobie usiąść, coś zjeść. I tak to wygląda z tej strony.
Tutaj mamy takie gospodarstwo domowe. Co było kiedyś? Mamy kanki na mleko, jakieś takie bale, nie wiem, miedziane czy jakie to są. Tutaj mamy jakieś takie sprzęty. Nie wiem, czy to służyło do... Nie wiem nawet do czego to służyło. Sprzęty miały swoje stałe miejsce i znajdowały się pod ścianami. Środek był zawsze wolny. A widzicie. Tutaj zrobię takie zbliżenie. Jakby ktoś chciał sobie przeczytać dokładnie, o co tu chodzi z tymi sprzętami, to łóżko zajmował gospodarz z żoną, rodzina spała na ławach. Łóżka zaścielano słomą i lnianą płachtą, a na wierzchu układano pierzynę i poduszki, które miały raczej charakter ozdobny. Dla niemowląt przygotowane były kołyski na biegunach i często ozdobne, malowane.
Faktycznie, pajęczyny. Ale nie ma pająków.
I tutaj mamy następną taką tablicę informacyjną, tylko aha, tutaj mamy po niemiecku i po angielsku.
O, stoi.
I tutaj jeszcze Wam pokażę, jak mi się uda, jak dojdę do tego, W izbie stały żarna, krosna oraz wiele przedmiotów związanych z wytwórnią rzemieślniczą, tkactwem, przędzeniem, ciesielstwem itp. Także też robię przybliżenie, jakby ktoś chciał sobie przeczytać, dowiedzieć się czegoś ciekawego, to bardzo proszę. Ja tu się na chwilę nagram, może mnie będzie lepiej widać teraz. <laughs> Idziemy teraz do kasy. Nie możemy coś dojść do tej kasy. Słuchajcie. Zmierzamy wielkimi krokami. Coś nam to słabo idzie. Okej, i dogram wam tutaj jeszcze Park Przygód i Edukacji, rodzinny park. I tutaj mamy różne atrakcje. Bardzo proszę. Dzisiaj niestety jest park dla dzieci zamknięty, ale można zwierzątka zobaczyć i można zobaczyć ten cały szlak taki edukacyjny. Także jest to bardzo ciekawe mimo wszystko. Konny, obracalny pług koleśny. Jejku, nawet nie wiedziałam, że takie fajne rzeczy mamy tutaj w okolicach. W sumie no to jest 50 km, ale mimo wszystko naprawdę świetnie jest tutaj przyjechać. Znowu kanki. Kultywator konny. I mamy kultywator konny tutaj też. O, <laughs> słychać zwierzątka. Tam są kaczuchy po drugiej stronie. I sobie idziemy tutaj taką ścieżką wzdłuż. Stonka. <laughs> Big Stonka. Giant Stonka. Transport wozy, jakie były kiedyś. Pojazd zaprzęgowy, zwany też zaprzęgiem. Środek transportu. Poruszający się na kołach. Proszę bardzo. Synuś ma sesję zdjęciową, a matka może sobie nagrać filmik. Wow, jakie to fajne! <laughs> Słuchajcie, naprawdę. Choć jest wesoło i słonko świeci, nie wchodźcie na nas, kochane dzieci. <laughs> Jakie to jest super!
Tam są kolejne jakieś zwierzątka, takie owady. Tutaj mamy komara, ale czad. Komar pospolity. Co tam, kochanie? Już tutaj tylko zobaczymy sobie tutaj to. Normalnie ma on 6 mm, tu jest troszeczkę większy. <laughs> Świetne. Tutaj mamy takie urządzenie. Wentylator napędzany korbą. Zaraz Wam podejdę znowuż bliżej. Sobie zobaczycie. To wyglądało tak. A, bo to jest, wiecie co? To jest wialnia, czyli to chyba coś związanego z oddzielaniem. Tak, czyszczono materiał wpadający do kanału opadał na tak. Czyli ziarna pewnie. Coś takiego widziałam kiedyś u mojego dziadka w stodole. Także zobaczcie. Fajny zabytek. I tutaj jest też wialnia w ten sposób wyglądająca. I kolejna wialnia. W ogóle te owady są prześwietne. Pszczoły. <laughs> Pszczoły jakieś. Zaraz zobaczycie następną tutaj. Ale super. Jejku. Jak się cieszę, że się zdecydowaliśmy tu przyjechać. Naprawdę serdecznie polecam. Dla dzieciaków raj. Zobaczcie, ile i dla dorosłych, i dla dzieciaków. Jak pięknie tu jest. Dosłownie park rozrywki. Dla wszystkich. Polecam serdecznie. Tam dalej widać Biedronkę. Pokażę Wam jeszcze tutaj. W sumie nie będę wszystkiego tak nagrywać, bo jeżeli ktoś by chciał tutaj pojechać, to naprawdę serdecznie zapraszam. I polecam. Ale jeszcze... Jezu! Patrzcie to. To, ale to, co to jest tutaj? <laughs> Cześć! Cześć! Smacznego! Jaka ty fajna jesteś! Biedrona. Tam dalej mucha, ale ta lama jest po prostu... Lama. I sobie zajada, tam się schowała. Zawiewa jej futerko. Bo dzisiaj znowu troszkę wieje mocno, a tutaj mucha domowa. No tak, mucha domowa, rzeczywiście. <laughs> Jakie to jest wszystko zabawne. Ja się cieszę jak moje dziecko, naprawdę. Jestem bardzo szczęśliwa, że tu przyjechałam. Idziemy sobie dalej. I tutaj mamy takiego konika polnego. Konik polny, zielony.
I żubry widać w oddali. Nawet chyba kleszcz jest. Tam dalej zaraz go pokażę. Słuchajcie. Ale numer. Jakie to jest fajne. Naprawdę. Jejku. Ja będę tutaj się zachwycać. Och, ach. Ciekawe, jakie tutaj jedzonko jest, bo tam jest ten cały hotel i restauracja, ale ponoć dużo ludzi tutaj przyjeżdża z okolic, więc podejrzewam, że i jedzonko też jest godne polecenia. Zobaczcie, to jest jakiś pająk. <laughs> Kosmicznie to wygląda. Pajączek, taki prześliczny. A tam dalej kleszcz. No nie wierzę. Kleszcz gigant, słuchajcie. <laughs> Dobre, dobre. Grzybki, grzybki, halucynki. O, i nawet tutaj gąska jest, gęgę. Cześć, witaj. A nawet parka chyba jest, słuchajcie. Witam was serdecznie. Jak się macie? Tutaj nie wiem, coś tu było, ale już tego nie ma.
Tak?
O, przyszła do nas. No, a my nic dla nich nie mamy.
Nie mamy nic do jedzenia dla was.
Musimy iść tam do tego,
Danki.
tam do automatu z tymi kulkami. O, i tam są osiołki. Zobaczcie, tam są osiołki. Tam jest chyba... I lama też tam jest. Idziemy.
La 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 la.
Wiecie, że będzie was słychać na filmiku? <laughs> Park Krajobrazowy Dolina Baryczy.
Jest.
Bye, bye, bye. Dziecko zadowolone, także misja spełniona.
Tylko w kształcie ryby niż zwierzęta.
No, no. <laughs> Takie mini zoo jest tutaj. Jest kolejna lama, też taka piękna. Cześć, lamo. Aha, one są odgrodzone. Lama od osiołków i kozy też sobie chodzą osobno. Niby razem, ale jednak osobno. Cześć, kolego albo koleżanko. Chyba kolego. A może koleżanko? Nie, chyba kolega.
Chodzą, jedzą i wszyscy na nich patrzą, zwiedzają. Zwiedzają i podziwiają, bo tak można powiedzieć. Ta jest taka troszeczkę jakaś chyba chora, bo ma ten futerko, sierść ma taką wydartą miejscami, goła łysa jest. I tutaj jest kolejna kózga. Siemano. A tutaj mamy taką całą alejkę na płocie, w sensie zdjęcia piesełków. I to są Mimi do adopcji, Tela do adopcji. Zwierzętka, piesełki. Jejku, jaki piękny, Kora. Do adopcji są te piesełki. O, jakie fajne. Ciekawie tutaj zrobione. A tam z tyłu, za tym płotem jest park dinozaurów, ale dzisiaj niestety jest nieczynny. Jarisa! I zobaczcie, jakie ma oczy. No cudo. Ale piękna. Naprawdę, wszystkie pieski są prześliczne. Jeżeli ktoś będzie chciał, <laughs> może sobie tutaj przyjechać i popatrzeć. Może akurat przy okazji ktoś będzie <clears throat> zdolny, aby takiego malucha adoptować sobie do domku. Zobaczcie, nawet świnkę możecie tutaj zobaczyć. Przyjść poobserwować. Siedzą sobie takie trzy, leżą i się wygrzewają na słoneczku. <laughs> Trzy blondyny. I tutaj mamy znowu jakieś świnia złotnicka pstra. Rzeczywiście jest taka w ciapki. Tu jest troszkę więcej tych świnek. I sobie tutaj taki drewniany słoń stoi z trąbą podniesioną do góry na szczęście. I teraz tutaj mamy co? I tam jest taka małpa. Powiem wam, że jestem pod ogromnym wrażeniem. Niby nic, a jednak naprawdę tutaj mamy owcę kameruńską, tylko gdzieś się nam schowała. No i ta małpa świetna, tak. <laughs> Super to wygląda. Ojejku, zobaczcie, tutaj kolejne kuzy, jak to koza alpejska francuska. Mój syn mówi kuza. Kuzy, witamy was, kuzy. Dobra, ile ci... Tam królik chodzi na ulicy, na chodniku królik kica.
Mojemu synowi, naszemu w sumie synowi najbardziej... O, świnki wabią się Romeo i Julia, jak romantycznie. Najbardziej synkowi naszemu spodobały się kury, a mnie znowu zafascynowały te świnki wietnamskie i zobaczcie w ogóle, tam jest chyba Julia, a tu leży Romeo. Widać go? Taki trochę syty jest. Zobaczcie to. Świnki wabią się Romeo i Julia. Tak. Tutaj jest ta mniejsza. W sensie ta co ogonem tutaj macha, to jest Julia. Tu leży Romeo, jak na faceta przystało, baba koło niego lata. I te małe to są chyba ich dzieci, na to wygląda. Ale są świetne! Naszemu synowi spodobały się najbardziej kury. Nie chcę od nich odejść. O, proszę bardzo. Cześć świnki! Cześć Julka! Cześć Romcio! A się tam Romeo odzywa. Proszę bardzo. Wiecie, co najbardziej przykuło mi wzrok? U tej lamy? Jej oczy. Jaka ty jesteś piękna. Pokaż swoje oczęta. Takie niebieskie. Ej, naprawdę. Nigdy nie widziałam takich oczu u żadnego zwierzątka. Pokaż się, podnieś główkę do góry, please. O, jakie oczy. Jeszcze ta plama tutaj. No, po prostu świetne. Nie lubisz się kamerować? Jesteś śliczna. Ależ on majestatycznie idzie. Tutaj pan chyba czyści mu. Tak, czyszczenie jest jego miejscówki. A to jest Brązek. Wielbłąd ma na imię Brązek. Matka chrzestna Nela. Nela też dała Jakowi imię. Także to jest chyba jakaś znacząca dziewczynka do tego tutaj towarzystwa.
Dalej? To jest indyk chyba. Tam dalej widziałem, one się wielkie mają skrzydła duże tam daleko, widzisz? Zielone?
Udało mi się podejść. Udało mi się. Ja cię, Paw nastroszył swój ogon. Jezu. Udało mi się. Myślałam, że nie dam rady tego nagrać. Ja cię. Ja cię. Ależ to pięknie wygląda. No chodź, pokaż się tu z tej strony. No. Tamten biały też się nastroszył. <laughs> Pokaż się tu, Pawiu, do mnie przodem. Nie uciekaj ode mnie. Pokaż się, pokaż. Ależ ty jesteś piękny. No przepiękny. Taki dostojny jesteś, Paweł. Super. Udało mi się. Udało mi się. Hmm? Jeszcze raz się pokażesz? Pokaż się, jaki jesteś śliczny. Jaki ty jesteś prześliczny, jakie te oczka są, pawie, piękne. Ojej. I tamten biały też pokazuje swoje wdzięki. Pozujesz? No to dawaj, dawaj kolego. Albo koleżanko, nie wiem. Pokaż się. Z każdej strony, masz rację. Ależ te kolory są, szkoda, że tego tak przez telefon nie mogę wam pokazać. Bo kolory są po prostu ten niebieski, ten zieleń, to jest coś takiego aż ciężko. O, i drugi się, ty. Ale one się chyba wszystkie tak tutaj coś nam... No, chcecie się pokazać, rozumiem. Dziękuję wam z całego serca, że chcecie nam się tutaj pokazać, piękne pawie. Ja cię, no super. Ale wy macie tutaj te, no naprawdę. Macie się czym chwalić, tak, macie, wiem.
Już w sumie tak na sam koniec chciałabym wam pokazać tutaj takie rzeźby w drewnie wykonane. Jakieś tutaj mamy armaty. Armaty. Ojejku, nawet jakieś takie indiańskie, głowa dzika. Mam nadzieję, że to jest sztuczne. Chociaż nie wygląda. I tutaj mamy takie chyba jakiś murzyński zespół. Przepraszam, afroamerykański. Afrykański. <laughs> Niech tak będzie. Jakaś taka gitara. Nie wiem, czy to jest gitara, czy to takie jakieś ichniejsze te instrumenty. O. Tak, i idziemy dalej. Tutaj sobie takie pianino na fortepian. Fortepian to jest, bo pianino to inaczej wygląda. Fortepian starodawny, zabytkowy. I mamy tutaj też różnego rodzaju znowu wagi, żelazka, maszyny do szycia. Znowu jest armata. Można podziwiać. Tak, nawet maszynki do mięsa, do mielenia mięsa. No, całe gospodarstwo domowe. O, tutaj mamy, to jest chyba magiel, z tego co ja pamiętam. I co mi moja intuicja kobieca podpowiada, ale to jest chyba magiel. Jeżeli się mylę, to proszę mnie poprawić. Przepraszam. To nie wiem, to by było coś pod maszynę do szycia? Nie wiem, tutaj jest kołowrotek bodajże. Tak myślę. Tu mamy pięknego rycerza. Zobaczcie. I tutaj mamy kolejne stare Breslau. To jest Maschinenfabrik Breslau. Kurczę. Nie wiem, co to może być. To też coś chyba z... A to nie jest do wyrobu tkanin? Albo coś w ten deseń? Chyba tak. Tutaj mamy znowu magiel, podejrzewam. Jakieś korbki. Tutaj jest maszyna do szycia, ale to jest piękne. Takiego teraz, wiecie co, żeby coś takiego... O, i sanki nawet są. Żeby coś takiego teraz zobaczyć. Zobaczcie, jak się fajnie woda odbija na dachu. To jest naprawdę... Tu są starodawne skrzynie. Takie skrzynie mam na strychu u babci. Także może jestem bogata? <laughs> Na pewno jestem bogata. Ale wiecie co, naprawdę Z czystego serca mogę polecić wagi. Mogę polecić, aby tutaj przyjechać. Ktoś, kto się jeszcze zastanawia nad tym, jak najbardziej dla siebie i dla dziecka jest to wspaniałe miejsce, aby zobaczyć i pozwiedzać i trochę cofnąć się w przeszłość i się zrelaksować, zobaczyć tam koniki, zobaczyć coś innego, zwierzątka, różne okazy, nie tylko polskie, ale i egzotyczne. No i tym akcentem na razie kończę. Może jeszcze dogram coś w środku w restauracji, ale chyba już będzie za długi ten filmik. Także mam nadzieję, że oglądało Wam się i słuchało mojego gadania w miarę przyjemnie. Ściskam, pozdrawiam. Do usłyszenia i do zobaczenia. Buziaki, pa pa.